Cześć. Dostałem na profil kanału na Facebooku kilka wiadomości. Parę słów o nich. Część była z zarzutami, że jestem anonimowy, a kogoś oczerniam i tak dalej. Część, że pewnie to moja wina, że mi się związek rozpadł. Może zacznę od pierwszego. Także jestem anonimowy, tłumaczyłem dlaczego. Dla dobra mojego syna. Sprawy są w toku, najbliższa za dwa tygodnie, która pewnie i tak nic nie rozwiąże. No ale są. Jak wszystko się ułoży, moja anonimowość zapewne zniknie, bo jestem w trakcie tworzenia pewnego projektu e, wspólnie z córką. Oczywiście Was zaproszę. Druga sprawa, że kogoś oczerniam. Hmm. Przedstawiam fakty, które miały miejsce. Macie tu zrzut ekranu, kiedy Alfons próbował zastraszania, po próbach zastraszania pisał jeszcze na nasz czat firmowy. Mało dowodów, mam ich setki, z czasem je ujawnię. A teraz kwestia tego, czy jestem winny rozpadu związku. Otóż uważam, że nie. Wiecie, kiedy mojej byłej partnerce zaczęło się odklejać? Dokładnie po operacji usunięcia macicy. Ona sobie wbiła do głowy, że to mi przeszkadza, że ja uważam ją za jakąś wybrakowaną. Wszystkim wokół to powtarzała, a to była nieprawda. Ja w ten związek wszedłem z sercem. Wszystko, co robiłem, robiłem z sercem. Byłem szczęśliwy, naprawdę byłem szczęśliwy, że mam rodzinę. Partnerka była w szpitalu, byłem przy niej, martwiłem się o nią, dbałem o dziecko, zarabiałem. Kochałem ją naprawdę całym sercem. Dla mnie była pewnikiem, ostoją, partnerką i przyjaciółką w jednym. Ale po tej operacji, jak już doszła do siebie, zaczęły się dziać te wydarzenia, o których mówiłem w poprzednich filmach. Jak już doszła do siebie, to postanowiła być pojemnikiem na nasienie dla kilku osobników. Była pewna, że może, bo ciąża już jej nie groziła. Co możesz myśleć o kobiecie, której się oświadczasz, ona się zgadza, a na drugi dzień pieprzy się z innym? Przypominam, że mieliśmy małe dziecko. Mówiłem, że wepchnęła nas w długi. Mając firmę, miałem plan do zrealizowania, dzięki któremu już w tym roku o tych dwustu pięćdziesięciu tysiącach długów mogłaby zapomnieć. I jestem pewien wygranej przetargów. Niestety wszystko przepadło, a po tym jak mnie odsunęła od firmy, firma zaczęła upadać. Ja jestem bez przerwy oskarżany o to, że nie pogodziłem się z rozstaniem. I tu się nie zgodzę. Po pierwsze, niewpuszczenie partnera do domu, utrudnianie na maksa kontaktów z dzieckiem, to nie jest zwyczajne rozstanie, to jest skurwysyństwo. Po drugie, <clears throat> wszystko co ma w domu, wszystko, Yy, przyszło do tego domu wraz ze mną. Nie miała nawet czajnika elektrycznego, a mikrofalówki nie umiała obsługiwać i uważała to za największe zło. Całe wyposażenie domu przyszło wraz ze mną, również Thermomix. Nie można wyrzucać osoby, dzięki której się coś osiągnęło, dodatkowo co chwilę o coś oskarżać, żeby jeszcze wydoić, ile się da. To z tym się może, może nie mogę pogodzić. Na pewno nie mogę się pogodzić z tym, że można ograniczyć kontakt z ojcem dziecku, który był z nim od urodzenia i z którym łączy go silna więź. Jest to dla mnie gorsze kurestwo niż jej sposób na życie. Dziękuję bardzo.